Cześć wszystkim! Dzisiaj przyjrzymy się 10 produktom spożywczym, które po włączeniu do zbilansowanej diety pomagają w odchudzaniu. Każdy z tych produktów niesie ze sobą unikalne korzyści zdrowotne i może pomóc w spalaniu kalorii, zapewnieniu uczucia sytości na dłużej i przyspieszeniu metabolizmu. Chociaż same w sobie nie zdziałają cudów, to razem tworzą przepis na zdrowy styl życia i ułatwiają utratę zbędnych kilogramów. Pierwszy produkt – ryby, a zwłaszcza śledź i łosoś. Śledź i łosoś są bogate w białko i kwasy tłuszczowe omega-3, które są niezbędnymi składnikami odżywczymi, występującymi w olejach i tłuszczach pochodzenia zwierzęcego i roślinnego. Składają się z łańcuchów węglowych i pełnią ważne funkcje w organizmie człowieka, takie jak źródło energii, transport witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, regulacja procesów biologicznych, składnik błony komórkowej. Co więcej, kwasy omega-3 odgrywają ważną rolę w utrzymaniu prawidłowego metabolizmu i mogą pomóc w redukcji tkanki tłuszczowej z okolic brzucha. Pomagają również zmniejszyć stany zapalne i regulują hormony odpowiedzialne za apetyt. Drugi produkt – buraki. Buraki to popularne warzywo korzeniowe, znane z wysokiej zawartości przeciwutleniaczy, zwłaszcza betalain, które pomagają zwalczać stres oksydacyjny i chronić komórki. Są również bogate w błonnik, który zapewnia uczucie sytości i pomaga kontrolować apetyt, a zawarte w nich azotany poprawiają krążenie krwi i zwiększają wytrzymałość fizyczną, co ułatwia aktywność fizyczną, a tym samym utratę wagi. Trzeci produkt – kapusta. Kapusta jest tanim i powszechnie spożywanym warzywem, zarówno na surowo w sałatkach, jak i w daniach gotowanych i kiszonych. To niskokaloryczne warzywo bogate w błonnik, które pomaga zwiększyć uczucie sytości i utrzymać zdrowy układ trawienny. Szczególnie korzystne jest spożywanie kapusty kiszonej, ponieważ zawiera probiotyki, które wspomagają zdrowie jelit, co jest niezbędne do prawidłowego funkcjonowania metabolizmu i wchłaniania składników odżywczych. Czwarty produkt. Pełne ziarna, takie jak żyto, gryka i owies. Pełne ziarna, takie jak żyto, gryka i owies, są bogate w błonnik i niezbędne składniki odżywcze. Błonnik zawarty w tych ziarnach zapewnia długotrwałe uczucie sytości, zapobiegając skokom glukozy we krwi i zmniejszając apetyt. Regularne spożywanie tych zbóż poprawia pracę jelit i stabilizuje poziom cukru we krwi, co jest kluczowe dla utraty wagi.
Piąty produkt. Grzyby, a szczególnie borowiki i grzyby leśne. Grzyby są bardzo pożywne, niskokaloryczne i bogate w błonnik i białko. Zapewniają uczucie sytości bez dodawania dużej ilości kalorii, co jest idealne dla osób chcących schudnąć. Grzyby są również bogate w przeciwutleniacze, takie jak selen, który pomaga zwalczać stres oksydacyjny, a także zawierają dużo witamin z grupy B, niezbędnych do prawidłowego metabolizmu energetycznego. Szósty produkt. Ogórek. Ogórek to warzywo o wysokiej zawartości wody i niskiej kaloryczności, spożywane zarówno na surowo, jak i w postaci kiszonek. Bogaty w błonnik i o działaniu moczopędnym ogórek pomaga usuwać nadmiar wody z organizmu i zwiększa uczucie sytości. Zawiera przeciwutleniacze, które wspomagają detoksykację organizmu i utrzymują jego nawodnienie, co jest kluczowe dla prawidłowego metabolizmu. Siódmy produkt. Jabłko. Jabłko to owoc, który od dawna kojarzony jest z wieloma korzyściami zdrowotnymi. Jest bogate w błonnik, zwłaszcza pektyny, które zwiększają uczucie sytości i pomagają kontrolować apetyt. Jabłko zawiera również przeciwutleniacze, takie jak kwercetyna, która chroni organizm przed stanami zapalnymi, wspomagając utratę wagi. Ósmy produkt. Jogurt naturalny, kefir i inne produkty fermentowane. Jogurt naturalny i kefir to źródła białka i probiotyków, które usprawniają trawienie i wspomagają równowagę flory bakteryjnej jelit. Ta równowaga jest niezbędna do efektywnego wchłaniania składników odżywczych i może mieć bezpośredni wpływ na utratę wagi i regulację apetytu. Białko zawarte w jogurcie również przyczynia się do uczucia sytości i zwiększenia masy mięśniowej, co ułatwia spalanie tłuszczu. Dziewiąty produkt. Maliny i inne owoce leśne. Maliny i inne owoce leśne, takie jak jagody i jeżyny, są bogate w błonnik, przeciwutleniacze i witaminę C. Te składniki nie tylko pomagają chronić organizm przed uszkodzeniami oksydacyjnymi, ale także regulują poziom glukozy we krwi i zwiększają uczucie sytości, co sprzyja utracie wagi. Błonnik zawarty w malinach stymuluje pracę jelit, co jest niezwykle ważne dla osób dążących do zdrowej utraty wagi.
Dziesiąty produkt. Ziemniaki, a szczególnie bataty. Chociaż ziemniaki są często pomijane w dietach odchudzających, to odpowiednio przygotowane mogą być sprzymierzeńcem w walce ze zbędnymi kilogramami. Ziemniaki są bogate w błonnik, potas i witaminy, co pomaga regulować ciśnienie krwi i utrzymać odpowiednie nawodnienie organizmu. Bataty w szczególności są bogate w błonnik i mają niski indeks glikemiczny, co zapewnia długotrwałe uczucie sytości i zapobiega gwałtownym skokom glukozy we krwi. Zawierając wysokiej jakości białko, zdrowe tłuszcze, przeciwutleniacze, błonnik i produkty probiotyczne, te produkty spożywcze zapewniają uczucie sytości, pomagają kontrolować apetyt i utrzymują aktywny metabolizm, a jednocześnie oferują smak i tradycję w diecie. Ponadto regularna aktywność fizyczna, odpowiednia ilość i jakość spożywanej wody są niezbędne do zmaksymalizowania efektów zdrowego odżywiania. Skontaktuj się z dietetykiem, aby uzyskać zbilansowany i smaczny plan żywieniowy. Mogą oni pomóc Ci włączyć te pyszności do Twojej codziennej diety. Nie zapomnijcie polubić filmu i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia!